Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Mamy poniedziałek. Pogoda jest taka trochę nie bardzo <laughs> ładna, e, taka szaro, buro, ponuro. Do południa cały czas padało i no nieciekawie. A do tego ja się tu czuję taka przytłumiona, <laughs> jak ja to zawsze mówię, e, bo mam zatkane zatoki. E, już wczoraj tak mocno to czułam, ale dzisiaj to już w ogóle jakaś kulminacja tego wszystkiego, e, bo jak się obudziłam, to myślałam, że oczu nie otworzę. Tak strasznie mnie tutaj bolało właśnie pod oczami i tutaj czuję po prostu taki no, zatkany nos, ledwo co w ogóle mogę przez niego oddychać. Nie mam kataru, a wolałabym go mieć, bo przynajmniej ulżyłoby mi, a jest tak tylko zatkany nos. Robiłam sobie dzisiaj rano inhalację, o, długo powiem Wam, spędziłam przy tym inhalatorze czasu. Robiłam sobie z solą morską i do tego dodałam trochę takich kropelek Olbast, ale jakoś tak nic mi to nie pomogło. Zawsze mi to pomagało, a dzisiaj jakoś nie. Nie wiem, może już po prostu za długo chodziłam z tym zatkanym nosem i mm, za mocno już mi się to tam rozwinęło, ale tak wiecie, codziennie mówię, a dobra, jutro już pewnie mi to przejdzie, jutro mi to przejdzie i e, no jakoś nie przeszło od kilku dni, tak czuję taki zatkany nos, mm, ale może jak wyjdę na dwór, to będzie lepiej, bo wczoraj tak było, obudziłam się i też tak bolała mnie głowa trochę, ten nos taki właśnie miałam przytkany, ale wyszłam na dwór i jakoś tak się to rozchodziło i było już dobrze. Dzisiaj jeszcze nie byłam na dworze, więc może jak wyjdę, to będzie lepiej. E, aktualnie to e, jest godzina czternasta, chwilę po czternastej. Wiktoria jest na swojej drzemce, po obiedzie od razu ją położyłam. Miałam się do Was odzywać z rana, ale mówię, miałyśmy taki leniwy dzień, ja tutaj spędziłam właśnie większość poranka na kanapie, Wiktoria tutaj obok mnie pięknie bawiła się lalą. Coraz dłużej się bawi lalkami, bardzo mi się to podoba, bo tak no, no fajnie, tak dziewczynka taka już um, nam rośnie i tak ładnie się bawiła tą lalą, jeszcze tak udawała, że ta lalka chodzi. W ogóle ja jej kiedyś tak może, nie wiem, z miesiąc temu pokazałam właśnie, nie wiem, albo jakąś kredką, albo czymś takim, nie lalką w każdym bądź razie, e, tak, e, że po prostu, że idzie sobie ta, ten przedmiot i tak op, op, op. I teraz ona tak fajnie jakoś, nie wiem, czy sobie to przypomniała, bo jakoś od tygodnia e, wszystkim właśnie tak się bawi i dzisiaj też tą lalką, tak, że ta lalka tak sobie idzie i robi tak op, op, op. <laughs> I to takie fajne było. Fajnie było to po prostu, nie wiem, <laughs> widzieć i, i patrzeć, jak ona się rozwija. Więc tak jak mówię, spędziłyśmy tak leniwie ten poranek i się nie odezwałam. E, dzisiaj też będziemy jechać do Wrocławia, ale z moją mamą musimy kupić kilka rzeczy. E, no i zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że właśnie ta głowa już mnie tak nie będzie bolała i że um, fajnie i miło sobie spędzimy ten czas, e, jakkolwiek by to nie brzmiało.
No, raczej to jest konieczność, że trzeba coś kupić, ale, ale miło, może też spędzimy razem czas, trochę się pośmiejemy. Mm, ostatnio też byli, jak byliśmy na zakupach, to troszkę Wiktoria nam łobuzowała, bo wszystkiego chciała dotykać. E, Dzisiaj też oczywiście jedziemy z nią, także będzie fajnie.
Weźmiemy wózek, tak?
Przyjechaliśmy do Castoramy, idziemy na dział e, kuchenny.
A to ja nie wiem, czy mam.
Musimy dokupić kilka rzeczy. Przyszliśmy po koszyk. Fajne były te koszyki z takim autkiem w środku, ale one są dosyć płytkie i dla Wiktorii by się sprawdził, ale nawet już nie chcemy jej pokazywać, żeby nie widziała, bo nie zmieszczą nam się rzeczy, które mamy kupić.
Idzie? Chodź. Trzymaj. Tu włóż. Daj tata pomoże.
Jak tam?
Wkładamy pieniążka.
Pewnie będzie chciała na niego wejść. Dacie radę? Przytrzymać?
Yy, chyba nie, bo nie pasuje.
Czekaj, nie pasuje? Ty no? Czemu? <laughs> A innego nie wyciągniesz, bo nie ma innego.
Muszę iść do auta.
Albo...
Ale jak jest złotówka?
Po, po co? Chcesz wciągnąć ten? A może nie, nie tę dziurkę?
Nie no, powinno być. No czekaj, z tamtej strony.
Dalej. Nie pasuje, no jakiś pech.
Chodź z drugiej strony.
<laughs> Może ten drugi.
Nie pasowało? A, nie. Tu będzie pasowało. O, tu już jest odpięte.
O, a tutaj nawet nie trzeba pieniążka. No to widzisz. Cześć Wikusia, pokaż się troszkę. Dzień dobry.
Cześć!
Nie, bo ty chcesz tutaj, ale tu nie ma takiego ten, siodełka.
Idziemy? To pchaj.
Pewnie tam chcę usiąść, ale... No, to będziemy iść tak. Fajnie, Wikusiu? Tak? Super.
Uważaj, bo bam zrobi.
Ale patrz troszkę przed siebie. Uwaga, uwaga, tu podnóżki. Boże, jak się cieszy.
Miło ty się tam cieszysz.
Tu łobuz mamy.
Hrabia mały. Z tobą zakupów dzisiaj nie zrobimy chyba.
Tak? Jest. Jak się cieszy. Idziemy? Idziemy na zakupy? Nie na zakupy? <laughs> O, super. Hej, hej kochani, mamy już kolejny dzień, mamy wtorek. Wczoraj już się do Was nie zdążyłam odezwać, wróciliśmy wieczorem i musieliśmy szybko kąpać Wiktorię, jedzonko i spanie, także już <laughs> nic nie zdążyłam wczoraj nagrać. E, teraz zabieram się za prasowanie Wiktorii prania. E, w tle tutaj nadrobię sobie vlogtobery Nessie, bo ostatnio coś pominęłam chyba, tak, oglądałam ten, ten tutaj ostatni, ale poprzednich to chyba czterech czy pięciu nie widziałam, więc sobie teraz nadrobię. Wiktoria poszła na drzemkę, mimo że jest godzina jedenasta i coś czuję, że to będzie taka turbo drzemka, bo mam wrażenie, że nie zdążyła się jeszcze nawet zmęczyć od rana, a już poszła spać, więc muszę się pospieszyć, żeby jak najwięcej um, wyprasować, a trochę tego tutaj mam, także Zabieram się do roboty. Skończyłam prasować, szybko się umalowałam i wstała Wiktoria, także wszystko było wyliczone, ale dobrze, że zdążyłam już to sobie wszystko wyprasować. Muszę jeszcze odkurzyć i nastawić następne pranie, ale teraz idziemy jeść zupkę i potem chciałam wyjść na dwór, ale zobaczę, czy się wyrobię przed tym, jak wróci Paweł. Nie ma taty, tak? Tak, mama mówi. No nie ma, może jak ty wszystko już, <laughs> wszystko już słuchasz i wszystko rozumiesz. Yy, tam za oknem tata jeszcze nie ma. Jeszcze troszkę i wróci. Yy, bo chciałam sobie kupić jakiś nowy sweterek. Jakoś tak za mną yy, od kilku dni chodzi właśnie, żeby sobie kupić jakiś nowy sweterek. Zamknąć smoczka? Zamknij. Dobrze. Yy, I chciałam namówić Pawła, żeby mnie zawiózł, a sam może pójdzie z Wiktorią na plac zabaw. Yy, zobaczymy, bo tak to... Tak, na plac zabaw, bo tak to nie wiem, czy się wyrobię teraz z tym spacerem, yy, zanim on wróci. Tam? Tam chcesz iść? Idziemy jeść zupkę? Tak? No to super. A kuku! Kresiu się musi uczesać po drzemce, tak? A ty chcesz się tutaj widzieć? No ale tutaj to siebie nie zobaczysz. Niestety. Tutaj? Dobra, idziemy? Jesteśmy już w mieście i w sumie jest godzina szesnasta, to mam tylko dwie godziny, ale w sumie mam tylko dwa, dwa sklepy, do których mogę wejść.
Tak, tam pójdziemy, no. Pójdziemy po picie? Tak?
Eee, a ja ci jeszcze nie mówiłam, ale ja chciałam, żebyś ty z nią na plac zabaw może poszedł.
To pójdę.
Pójdziesz gdzieś?
No.
Co będziecie się nudzić? Nie? Wikusiu, chcesz iść na plac zabaw? Tak! Ja już jej w domu mówiłam, że ty ją zabierzesz.
Pójdziemy na plac zabaw.
Jeszcze się ciebie nawet nie pytałam, ale ojej.
Pójdziemy na plac zabaw?
Ale stwierdziłam, że co będziecie robić.
Tam jest plac zabaw?
Dobra, to ja pójdę sobie szukać sweterka. Bierzesz wózek?
No.
Na który plac zabaw pójdziesz?
Nie wiem jeszcze, jak coś to dzwoni. Nie wiem, czy się dodzwonisz.
To jak coś to... A wziąłeś telefon?
Wziąłem, ale mam słabą baterię.
No dobra. Tak, Wikusiu, idziesz na plac zabaw. Dobra, aparat zostawić? Chyba zostawię. Lecę tylko do, do dwóch sklepów w zasadzie, bo tylko w dwóch mogę tutaj dostać jakiś sweterek. To co? Nie biorę chyba nawet aparatu.
Czemu?
Nie, no bo tam to gdzie? W sklep, tam w, to w sklepie nie da rady, bo to są takie dwa małe jakby, nie wiem, prywatne sklepy, nie?
No jak wyjdziesz, to sobie możesz... Co to?
Albo pójdę tu na rynku, albo tam kawałek dalej. Jednak wzięłam aparat ze sobą, bo Paweł stwierdził, że może coś sobie tu do was jeszcze pogadam, ale powiem wam, że ciężko tędy przejść. Często tutaj jakieś roboty są i tutaj po raz kolejny właśnie tak to wygląda, bo odnawiają ratusz, a ja idę tak trochę środkiem, bo nie mam innej możliwości. E, tam mam ten sklepik, więc muszę jakoś przejść.
To...
Cześć! Co nie ma?
Dać?
Co ty pijesz? Co ty jej dałeś?
Nie wiem, jakiś soczek i kupił.
Ja cię! Jak było bez mamy? Wypiłaś?
A co tu tak mokro jest?
Daj tata powyciera.
Matko!
Daj.
I łóżka na wierzchu.
Ty się oblałaś cała.
Tak? Jak tam było bez mamy?
Boziu, ty tu cała mokra jesteś, matko.
No właśnie mówię, że jest mokra.
No się oblała.
Jesteśmy już w domu i jest godzina osiemnasta. Na dworze już robi się tak, e, no, dosyć szarawo. E, nie wróciliśmy tak od razu, jak e, byśmy chcieli, bo jeszcze musieliśmy zahaczyć Biedronkę. Śpi. No to ładnie, budź ją.
Nie chcę, bo płakała.
O nie, Wiktoria nam zasnęła w aucie. Połóż to i nie szeleść mi tu. O nie. Mówię, że nie wróciliśmy tak od razu, bo musieliśmy zahaczyć Biedronkę, e, piekarnię, mrówkę. No i jesteśmy w domu. Tylko że ta Wiktoria to teraz nie wiem. Ja z nią nie...
Idę.
Kto z nią będzie siedział?
No idę ją obudzić.
Jakoś delikatnie może. Zasnęła nam w aucie. I to zasnęła przed samym domem, więc byliśmy pewni, że a dobra, tak sobie tam drzemie, że staniemy, zaczniemy wysiadać i pewnie się obudzi, bo zawsze tak jest. Nawet po prostu jak delikatnie zacznie przysypiać, otwiera się drzwi albo po prostu czuje, że auto staje i się budzi. No tym razem jest jakiś wyjątek. <laughs> A mamy osiemnastą. Dobra, kupiłam sobie tylko jedną bluzkę. Przejdę do tematu. Nie kupiłam nic więcej, bo chciałam konkretnie jakiś sweterek, a było ich dosyć mało, tak jak na te sklepy, bo przeważnie tam jest naprawdę full tych sweterków, ale może to jeszcze nie ta pora, może jest, jest październik, no nie pamiętam. Często kupuję tam właśnie swetry, ale może to, to jest listopad, grudzień, może to w następnych miesiącach będzie więcej. Teraz było jeszcze bardzo dużo bluzek, ale takich w różne wzory, jakieś tam kółka, kwadraty i jakoś tak, no nic mi nie, nie wpadło tak w oko. No a sweterki to było ich trochę, ale praktycznie wszystkie albo były takie pluszowe i dużo też takich pluszowe, welurowe, coś takiego. I dużo też było takich bluz, albo też było bardzo dużo sweterków z takim jakby krótkim włoskiem. Na pewno wiecie o jakim, o co mi chodzi, takie po prostu milusie, krótkie włoski. Ja swego czasu kilka lat temu miałam chyba takie cztery w różnych kolorach, bardzo mi się podobały, bardzo one były milusie. Jedyne co, to miałam wrażenie, że troszkę mnie pogrubiały, ale były bardzo ciepłe i nawet do pracy je nosiłam pod polar, bo w pracy naprawdę czasami jakoś tak mi zimno było, bo siedziałam na kasie, drzwi się otwierały tak na wprost mnie i potrafiłam zmarznąć, dlatego te sweterki super mi się sprawdzały. No i teraz jakoś tak po prostu już chyba, chyba mi się przejadły i, i takiego nie. Wolałabym właśnie coś takiego typowo sweterkowego, może takiego nawet nieraz jak są takie plecione, że mają takie warkoczyki, albo no nie wiem, albo po prostu taki cieplejszy, grubszy. No niestety może następnym razem coś się uda kupić. Dzisiaj dorwałam tylko bluzkę, za chwilkę Wam ją pokażę. I tak wygląda ta bluzka. Ma ona takie trzy falbanki tutaj jakby, Takie, nie wiem, zakładki. Tutaj przy szyi też coś takiego delikatnie ozdobnego, na dole jest po prostu taka luźna, puszczona i tutaj na końcach przy rękawach ma takie ściągacze. No tutaj może nie wygląda jakoś zbyt ciekawie, ale na mnie wygląda całkiem ładnie. Była w kilku, kilku kolorach, ale jakoś zdecydowałam się na ten, bo mało mam chyba takiego koloru w szafie, więc chciałam coś takiego innego. Mm, lubię czasem takie bluzki założyć nawet czy do jeansów, do spódnicy, albo nawet do czarnych spodni i czasami można to tak nawet elegancko wystylizować. Na pewno mi się sprawdzi w wielu stylizacjach. Nie będę już Wam pokazywać może całych zakupów z Biedronki, bo tam praktycznie <laughs> zawsze jest podobnie, jakaś wędlina, ser, warzywa, owoce, e, nie wiem, jakieś jogurty, mozzarella i to tyle. E, Ale chciałam Wam pokazać trzy rzeczy, <laughs> dlatego że e, pierwsza rzecz to była Milka. Była w promocji, przy zakupie trzech wychodziła dwa złote sześćdziesiąt sześć groszy za jedną sztukę, więc całkiem się opłacało. Tylko tyle, że promocja była chyba od wczoraj, tak, bo od poniedziałku i dosłownie zostały tylko trzy smaki. <laughs> Były, były tylko te jak, takie ciasteczkowe, chyba nawet takie nie jadłam. Te właśnie takie łaciate i, i biała, i cała biała. I to chyba tylko tyle, bo przeglądałam tam z każdej strony, ale nic więcej nie było, więc wzięłam dwie takie łaciate i jedną tą ciasteczkową, ale też super, te bardzo lubię, naprawdę je bardzo lubię, więc no super, całkiem fajna chyba promocja. Chciałam Wam pokazać jeszcze herbatę, bo jak już jesteśmy w takim jesiennym klimacie i większość z Was pewnie tak jak ja pije więcej teraz herbat, nawet po, po vlogach e, widzę, że tak jest. E, to kolejna nowość u mnie, herbata Irving, herbata biała, poziomka z mandarynką. Nigdy w życiu jej nie piłam, nie próbowałam. Nastawiłam już wodę, więc zaraz sobie ją spróbuję. Jakoś tak em, mam chęć teraz coś potestować innego. E, przeważnie i tak piję dużo zwykłej herbaty, takiej czarnej e, z miodem i z cytryną, klasycznie, ale też lubię, e, wiadomo, że na jednym kubku dziennie się nie kończy, więc też mam chęć e, popróbować czegoś innego. Mam nadzieję, że będzie dobra. Pewnie tak. Zachęciła mnie bardzo właśnie ta <laughs> kompozycja poziomki z mandarynką. A jak jesteśmy przy mandarynkach, to <laughs> chciałam Wam powiedzieć, że kupiłam też pierwsze mandarynki w tym sezonie. Jeszcze nie jadłam właśnie, no tak jak mówię, w tym sezonie, bo pewnie w styczniu czy w lutym e, pewnie jadłam, <laughs> ale teraz e, w ostatnim czasie jeszcze nie. A skusiłam się dlatego, że oglądałam właśnie dzisiaj te vlogi u Nessie mm, i ona tam <laughs> właśnie jadła mandarynki i tak mnie po prostu zachęciła. Nabrałam takiej właśnie ochoty na nie, że musiałam dzisiaj kupić i dlatego tak jak <laughs> się śmieję, że to właśnie takie pierwsze w sezonie u nas. Zobaczymy, czy będą dobre. Mam nadzieję, że tak. Moi drodzy, ja już może tymczasem z Wami się tutaj pożegnam, <laughs> tym tutaj tłem, ale tak przynajmniej jest tutaj jasno <laughs> z tej strony. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie. No i tymczasem do zobaczenia w kolejnym vlogu. Trzymajcie się, pa!